Włączyłem.
Nigdy przenigdy nie dzwoń do kogoś domofonem o trzeciej w nocy.
Nie dzwoń, nie robimy tego, nie! Nie! Hmm. Ej, po co to zrobiłeś? A idziemy na kort?
Nie.
A chodźmy.
Nie, nie.
Czekaj, to może we, może pójdę, wezmę hulajnogę, co?
O, dobra, mogę, będę mógł pojeździć?
Czekaj, no to później, co?
Teraz.
A, a po hulajnodze pójdziemy do mnie, co?
Dobra.
Pogramy w G T A.
Dobra, to idź po hulajkę.
Czekaj.
A będę mógł pierwszy pojeździć? Bo